Cześć, witajcie po przerwie. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego, a nie kochaj siebie samego jak bliźniego swego, prawda? Więc kochaj bliźniego swego jak siebie samego. I wiecie co? Kolejność jest bardzo ważna u Boga. A jak to zrobić, żeby najpierw tego bliźniego kochać, później się uczyć miłości do siebie? Wiecie co? Zawsze jak się szuka, to się znajduje. I w pomocy przyszło mi tłumaczenie Biblii dosłowne po angielsku. I super wyszło, bo natknęłam się na ten cytat i było Love thy neighbor as thyself. Czyli neighbor, co to znaczy dokładnie? Po pierwsze znaczy to sąsiad. Więc po prostu wszystko, co wiąże się z naszym sąsiedztwem, otoczeniem, to będzie to, o co Bogu chodzi, żebyśmy jednak nad tymi relacjami pracowali przed dojściem do miłości do samego siebie. Że jeśli masz na przykład sąsiada w klatce obok, albo w domu obok, albo jest to twój domownik, to tylko z Bogiem takie relacje mogą być naprawdę dobre. Ten stereotyp, że z rodziną się wychodzi dobrze tylko na zdjęciach, tak? To już jest passé, to już było. Teraz jest epoka tego, że po doradztwo idziemy do Ducha Bożego, do najwspanialszego doradcy, pocieszyciela, którego właśnie zostawił nam Jezus, jak odchodził z tej ziemi. Tak powiedział też, prawda, że innego pocieszyciela zostawię wam. Teraz się nie martwcie, nie lękajcie, bo on będzie z wami aż do skończenia świata bodajże. No właśnie, więc To jest po prostu ulga w Bogu, że wiadomo, że chcemy kochać samego siebie, ale jak to zrobić tak prawdziwie? Najpierw zacznijmy od relacji z naszymi sąsiadami, naszymi neighbors, naszymi domownikami. Więc mogę tylko życzyć powodzenia w tym i cierpliwości i sukcesów. Tak. Lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli Wam się ta treść podobała i jeżeli popieracie. Trzymajcie się.